Cześć, z tej strony Hubsters2000. No i dawno nie nagrywałem. No, powinienem już zatrzymać ten pociąg. Dawno nie nagrywałem takich starych zestawów. No i tym razem u mnie na kanał przychodzi zestaw z 87, czyli Futuron Monorail. Jego dokładny rok pochodzenia to jest 1987. Posiada on 731 elementów. Tak wygląda. Dobra, puszczę dalej, żeby tą kolej niech jedzie. A w międzyczasie tutaj będę omawiał. W niektórych dwóch miejscach, bo tutaj i jeszcze o, tam mamy takie satelity, które są takie na ozdobę. Tutaj też coś takiego mamy, tylko nie satelitę, tylko jakąś taką bramkę. Są na takich podnóżkach. Ja tutaj nie zbudowałem, nie wykorzystałem wszystkich torów, bo jeszcze dwa takie mi zostały. O, i tak ta nóżka prezentuje się. Możemy ją sobie o tak przyczepić. Trzyma się. I co ciekawe, te tory, żeby je złączyć, to potrzebujemy o takich dwóch elementów. Je po prostu tutaj szczepiamy. Pod spodem możemy je jakoś sobie tak przyczepić. Lokomotywę możemy sobie zatrzymać o tutaj za pomocą tego. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tutaj jest takie pokrętło. Jak tu sobie tak ustawimy o do przodu, to kolejka się zatrzyma, bo to odpowiada ten silniczek za to. Zacznijmy omawianie od samej tej kolejki. No, postawiłem ją tutaj na torach, żeby było ją lepiej widać.
I możemy sobie ją podzielić. O, tutaj. Za pomocą tego się tutaj trzyma. Do tego podpinamy. A już bez tego, no to tak średnio tak osobno możemy odłączyć. Ale wtedy to tak wtedy wygląda. Bez tego silnika to nie będzie jeździło, bo tutaj tylko z jednej strony mają szyny. Ale to jest zasilanie. Tutaj jest to koło zębate, co jeździ po tym torze. I tak wpinamy. I akurat ten tutaj jakby bardziej pokażę. Odczepię na razie to zasilanie. O. Za kierunek właśnie to odpowiada, w którą stronę jedzie, czy w lewo, czy w prawo, czy może stoi. No i ma tutaj tą zębatkę. No i to dokładnie w instrukcji było pokazane, co konkretnie robi. Jak tak było wysunięte, to stoi kolejka. Jak wepchnie się w jedną stronę bardziej ten bolec, no to jedzie w jedną stronę, a jak się w drugi wepchnie bardziej, no to w drugą. W którą nie pamiętam. W instrukcji to było napisane, ale nie mam tej instrukcji. Mamy tutaj silnik tego naszego zestawu. Włączamy go za pomocą tego tutaj wystającego szarego elementu i wtedy ta dioda się tutaj zapala. Możemy sobie zdjąć tą czerwoną nakładkę i wtedy to się świeci jak taka lampka choinkowa. No i jest to pomieszczenie bateryjkę 9V. Jest to dosyć ciekawe wsadzenie tej bateryjki, bo nie używamy tutaj żadnych śrubokrętów ani takich sprzętów, tylko po prostu naciskamy z jednej strony i mamy tą bateryjkę. Jak w pilocie jest wymiana baterii, to dokładnie tak samo jest tutaj. Podczepiamy to i mamy już wymienioną baterię. Na szczęście tutaj to tylko jedną trzeba dać, a nie jak w przypadku tych nowszych trochę więcej. Ale dobra, zacznijmy sobie omawianie od tego, no powiedzmy, że przodu, bo ma tutaj większą kabinę i też ma bateryjkę, no to zakładam, że to musi być przód. Po bokach ma jakieś takie, może to są kosmiczne lampki albo coś w tym stylu. Oraz coś z przodu przymontowane. Jakąś rurkę oraz takie trzy talerzyki, też nie wiem do końca o co chodzi.
Ale jak możemy sobie podnieść tutaj szybkę, albo ją odczepić, jak bardziej chcemy. I mamy tutaj wtedy wejście do kierowcy tym statku, tego pojazdu. Ogólnie możemy sobie wsadzić do obu dwóch tych niebieskich astronautów. Później im się przyjrzymy bardziej. Bo tutaj też mamy miejsce, ale nie wsadzałem. I jest tutaj ten panel sterowania. Dobra, zamontuję tą szybkę z powrotem. O, udało się. Jest też drugi wagon, który z przodu wygląda praktycznie tak samo jak ten, tylko się różni. Teraz widzę, czemu tutaj zapomniałem, czemu mi zostało tyle tych elementów zapasowych. Dobra, szybko się tutaj poprzyczepię. Rachu ciachu. I po sprawie, dobra. Dobra, to jak ta kolejka podobnie wygląda jak ta, tylko jest trochę mniejsza z kabiny. Bo tutaj jeszcze było poszerzenie, a tutaj jest po prostu taki skos. O, tak to wygląda. Ale różni się tym, że tutaj, zaraz do tej skrzynki przejdę, mamy taki mini pojazd. I możemy, o, dobra, wezmę tego astronautę, tego kierowcę. Możemy sobie tutaj figurkę posadzić i może sobie jechać. A to zasuwamy z powrotem i jest. Tutaj są szybki w ciekawym kolorze, takim niebieskim. I tutaj jeszcze mamy specjalną skrzynię. W zestawie dostajemy dwie. Jedna jest na pociągu, druga jest na przewoźniku, który później pokażę. I w tej skrzyni mamy krótkofalówkę oraz klucz do naprawy. No od spodu to wygląda właśnie tak.
Kolejną rzeczą w tym zestawie, którą chciałem pokazać, jest stacja. No jest tutaj pod jednym względem ciekawa, bo możemy sobie ustawić ją w dwóch pozycjach. W takiej rozszerzonej albo takiej delikatnej, tak trochę zagiętej. O. Oraz jakby się uprzeć i dokręcić do końca, możemy jeszcze o tak trochę bardziej zdusić. Ale tutaj mamy, tylko żeby to wyczepić teraz, o takie miejsce czekania na ten pociąg, takie krzesełko, żeby posadzić swój leniwy zadek i nic nie robić już cały dzień. No i również jest tutaj miejsce na podczepienie tej skrzynki z tego pociągu i możemy ją na przykład sobie o zabrać do tyłu albo ją właśnie przesunąć do kolei, żeby było łatwiej załadować. Tutaj pokażę jeszcze z tej strony. Za pomocą tej korbki tutaj ciągniemy w jedną stronę i w drugą. I żeby nie przeciągnąć za mocno, to tutaj z tej strony to blokuję. A żeby nie za daleko, to z tej strony to blokuję. O. Po boku tutaj mamy dwa takie mniejsze radary z jednej i z drugiej strony na jakimś takim zasilaniu. Tutaj jeszcze są jakieś elementy, sam do końca nie wiem, co to jest. Tutaj są dwa takie pachołki, też nie wiem do końca, co to jest. Ale tutaj z przodu mamy jeden tor, w zestawie dostajemy dwa i tym torem możemy sobie wybrać, w którą stronę chcemy, żeby pojechało, czy w lewo, czy w prawo. Czy może chcemy, żeby zrobił sobie przystanek. No u mnie coś tak z jednej strony nie działało, bo jedna z tych stron nie dociskała za bardzo do tej kolejki. Jak chciałem, żeby pojechała w drugą stronę, no to nie jechała, ale już nie pamiętam, w którą to było.
Jeszcze jest to na takiej osobnej płytce, żeby mi to nie wypadło. No właśnie takiej. Może by się też zmieściło na takiej, o. Kiedyś sobie ją kupiłem. Takiej ciekawszej, bo tutaj już jest takie wypchnięcie do góry. Taki kawałek terenu. Może jak kiedyś będę budował makietę kosmiczną, jeśli będę budował, no to pewnie zobaczycie, że sobie ten element wykorzystałem. Ale to nie mowa o tej płytce, tylko o tym zestawie. Co najmniej w tym filmie. No i jeszcze na górze są takie dwie mniejsze anteny. No i te szyby są dosyć duże, po takiej, no powiedzmy, wielkości mojej dłoni. A nam został jeszcze jeden przystanek. A ten przystanek prezentuje się w taki oto sposób. O, tak poobracam, może lepiej będzie widać. Tutaj są pewnie jakieś lampy. Tutaj też. Zabiorę tego astronauta, żeby tutaj tak trochę nie przeszkadzał. I mamy z obu stron panele. Oraz jest tutaj jakaś mini drabinka, która została zasłonięta przez zwrotnicę. I tak samo jak tam możemy sobie powybierać, w którą stronę chcemy, żeby to jechało. Tutaj wyżej są też dosyć ciekawe takie niebieskie szybki. O, tutaj. To jest chyba przedłużenie do tych, co mieliśmy wcześniej. Oraz dwie takie mniejsze. O, tutaj. Jeszcze te lampy tutaj są podłączone takimi kabelkami. I mamy tutaj radar z dosyć ciekawą funkcją. Specjalnie odkładałem tej skrzyneczki, żeby pokazać. Jak kręcimy korbką, to możemy sobie załadować tutaj ten pociąg.
I też ciekawie tutaj zrobili tak, że tutaj specjalnie tak poobniżali te nóżki, żeby po prostu nie przeszkadzały z tymi podporami pod tory. I właśnie te podpory do tych torów, do nich do końca wczepić figurek nie możemy, bo przeszkadzają trochę ich nóżki. O, tak się to prezentuje. A na dodatek tutaj są jakieś lampy. Sam do końca nie wiem, co to sygnalizuje. Może to jak jest. No w sumie w kosmosie ciągle jest ciemno. Ale załóżmy, że motorniczy z tego nic nie widzi. No to może tam da jakiś sygnał, że tutaj jest przystanek albo załadunek. No i jeśli o załadunku mowa, to w zestawie mamy jeszcze jeden pojazd. Wygląda w taki oto sposób. Możemy sobie tak popchać i poudawać, że sobie lewituje, tak jeździ. I na górze mamy takie stare, to są nadruki, które pokazują, że możemy sobie tak rozchylić. Tutaj mamy drugą skrzynię z załadunkiem i jak sobie ją otworzymy, to mamy tutaj jakieś takie kosmiczne działka, powiedzmy. Bo jako lupator na pewno to nie jest. Trochę te skrzynki przypominają trochę te skrzynie z westernu. Tam z tego fortu i z tej kopalni, co jest u mnie na kanale. I tutaj jest ostatni astronauta w tym zestawie. Jest tutaj specjalne miejsce, w którym może siedzieć z swoją butlą z tlenem. Tutaj są rurki też jakieś. No i tak się to prezentuje. Figurki w sumie się różnią tylko kolorami. I tak dla przykładu zacznijmy sobie od tego żółtego. Wygląda w taki oto sposób. Ich jest dokładnie trzech takich samych i dla porównania to jest ten, obniżę trochę kamerę.
To jest ten, co mieliśmy w tym zestawie. Mi się rozpadł w dłoniach. To jest pierwszy taki żółty astronauta, którego u mnie na kanale recenzję możecie zobaczyć. I to jest taki już nowszy astronauta z kosmicznej drużyny Benka. Tutaj jest o. Albo inaczej dowód dam. To jest o. Po tym widać, że to jest stary. No tak po hełmie, no to w kamerze tak może nie być za dobrze widać. A tutaj jest nowy. No może ktoś zauważy tą różnicę. Ale tak, butle z tlenem się w ogóle nie różnią. Ale za to, że zmienił się hełm przez te lata. I na przykład jak starzy astronauci nie mieli żadnej szybki, tak tutaj ci w tym zestawie dostali już taką. A mnie ciekawi, jakby wyglądał właśnie ten astronauta z tą szybką. No, ciekawie. Ale w zestawie, w którym te hełmy były używane jak te kaski, no to to było w tym żółtym zamku, który też jest u mnie na kanale. No i mamy tutaj tego żółtego astronautę. Trochę jest tutaj przybrudzony, ale tego na szczęście, no może tutaj delikatnie to widać. No i mamy tutaj nadruk tego symbolu tych astronautów, tej planety. O, tak jak tutaj ten nowszy i ten starszy miał. I ma tutaj żółtą butlę z tlenem. Hełm to bardziej przypomina ten, co mamy już dzisiaj. Na główce jest napis ten Lego. No i pod tym tlenem nie ma żadnych nadruków. I tak się prezentują ci żółci. Ale w zestawie również dostajemy dwóch niebieskich. Wezmę od tego. O. No, ci niebiescy są w nieco lepszym stanie niż ci żółci akurat u mnie. Jakoś chyba mniej byli używani.
Chociaż w sumie mogą mieć ślady używania, bo to już jest tak na około 36 lat. Jeśli się nie mylę z matematyki. No i mamy tutaj tym razem niebieskiego astronautę. Niestety niebieskiego astronautę w tym starym stylu nie mam, to nie mam jak do końca porównać. Ale niczym się nie różnił od tego. No i tutaj tak samo jest na górze napisane Lego. Te z tyłu nie ma nadruków, bo to jest dokładnie te same figurki. No w sumie wyglądają tak samo, tylko ten ma niebieskie kolorki. I ten też ma taką niebieską szybkę. No i mi się właśnie ten niebieski bardziej podoba niż ten żółty. Nie wiem, coś bardziej mi pasuje ta niebieska szybka u tego niebieskiego niż u tego żółtego. Chociaż ja w sumie jestem większym fanem takich bez tych szybek. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. Dobra, to tutaj pokażę, jak to się cofnie. Tam jest ustawione w drugą stronę. O, właśnie tak to działa. I jedzie tutaj dalej. O, i tak właśnie to działa. A niech jedzie w tamtą stronę już. Tak więc ja tutaj, o, tak to tutaj jedzie. Niestety kota wam nie pokażę, jak on jest w porównaniu do tego. Pewnie na miniaturze jest, ale tutaj nie pokażę, bo kot od tego dostaje mocnego świra. Tak więc ja wam dziękuję za ten odcinek i widzimy się w następnym. Cześć!